Modlitwa o uratowanie małżeństwa. W święte imię Jezusa Chrystusa, przez Jego najdroższą krew, przez którą wszyscy zostaliśmy zbawieni, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, wszystkich świętych archaniołów, a szczególnie świętego Michała Archanioła, wszystkich świętych archaniołów i aniołów i wszystkich świętych w niebie, razem ze świętym Ojcem Pio, świętym Janem Pawłem II, świętą siostrą Faustyną, świętym Andrzejem Bobolą, świętą Anną, świętą Joanną, świętym Antonim, świętym Maksymilianem Kolbe, świętą Gemmą Galgani, świętym Janem Bosko, świętym Dominikiem Savio. Rozkazuję i nakazuję złym duchom, które atakują mojego współmałżonka, żeby natychmiast odeszły od niego i nigdy więcej nie wracały. Rozkazuję i nakazuję to w imię Jezusa Chrystusa. W święte imię Jezusa Chrystusa, przez Jego najdroższą krew, przelaną za całą ludzkość, za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła i wszystkich świętych, a szczególnie Matki Bożej, Matki Pięknej Miłości, na mocy sakramentu małżeństwa zdejmuję i zrywam, rozwiązuję, niszczę, łamię i unicestwiam wszelki wpływ diabelski, którego moja żona doświadcza na skutek przekleństwa rzuconego na nią i na nas, na jej i naszą rodzinę. Zdejmuję, zrywam i niszczę każde zaklęcie, urok i związane na skutek rytuałów czaru, magii i okultyzmu wykonanego przeciwko mojemu współmałżonkowi, mojemu małżeństwu, w celu wywołania kłótni, podziału, cudzołóstwa, rozwodu i potępienia wiecznego. W imię Jezusa Chrystusa rozwiązuję i zrywam, zdejmuję i niszczę każde życzenie śmierci, niepowodzenia, klęski, zniszczenia i samozniszczenia rzucone na mnie, na mojego współmałżonka, na nasze małżeństwo, na nasz dom i nasze potomstwo. Rozwiązuję i zrywam, zdejmuję i niszczę każde przekleństwo rzucone na mnie i mojego współmałżonka przez osoby, które mnie nienawidzą z powodu zazdrości, zawiści i złośliwości serca.
W święte imię Jezusa Chrystusa, przez Jego najdroższą krew, za wstawiennictwem Matki Bożej Niepokalanej, świętego Michała Archanioła, wszystkich świętych archaniołów, wszystkich świętych aniołów i wszystkich świętych, na mocy sakramentu małżeństwa, rozkazuję i nakazuję wszelkiemu duchowi nieczystemu, duchowi pornografii, masturbacji, cudzołóstwa i homoseksualizmu, który dręczy moje małżeństwo, mojego współmałżonka i mnie, żeby odszedł precz od nas i żeby nigdy więcej nie wracał. Rozwiązuję i niszczę te przekleństwa, przywiązując je do krzyża Jezusa Chrystusa. Dzisiaj, Jezu, uwalniaj, uzdrawiaj i lecz. Nawracaj i uświęcaj nasze serca, nasze małżeństwo, naszą rodzinę i nasze pokolenia, żyjące, minione i przyszłe. Przez wzgląd na wiarę, którą pokładam w Tobie i w Twoje nieskończone miłosierdzie. Dziękuję, Jezu. Dziękuję Tobie, Maryjo, Matko Pięknej Miłości. Dziękuję Wam, wszyscy święci i aniołowie, za walkę o tę osobę, o moje małżeństwo. Amen.